23. kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Na afiszu klasyk w Poznaniu, Lech Widzew. Chwilę później Legia podejmie u siebie Cracovię. Ciekawie będzie także w Gliwicach, gdzie zawitają medaliki. Swój pobyt w Stali Mielec Ilja Szkurin zakończył z przytupem. Do samego końca był liderem drużyny, strzelał ważne bramki i przyczynił się do udanego powrotu do gry Przysolskiego. Jako czwarty strzelec ligi Białorusin odszedł do Legii, ale na nagrodę piłkarza lutego zapracował sobie jeszcze w Mielcu. To godne pożegnanie, które jednocześnie napawa optymizmem fanów wojskowych. Piast Raków. Medaliki tuż za najlepszą czwórką, ale równie dobrze o eliminację Ligi Konferencji mogą jeszcze powalczyć gospodarze. Od wyniku tego spotkania zależy naprawdę dużo. W 21 minucie Ivi Lopez strzałem z dystansu dał odpowiedź na wszystkie pytania stawiane przed meczem. Raków skromnie wygrał w Gliwicach, teraz czeka na odpowiedź Lecha. Górnik Pogoń. Kwestia mistrzostwa najpewniej rozstrzygnie się między dwójką liderów, zatem celem portowców powoli staje się jedynie utrzymanie na podium. Mimo że Zabrzanie na wiosnę notują czarną serię, długo stawiali opór. Dopiero w 62 minucie do bramki zdołał trafić Koulouris. Grek się przełamuje, a Pogoń prowadzi. Chwilę później przyjezdni jeszcze raz zaskoczyli zdezorientowaną obronę Górnika i sprytnym strzałem na 2-0 podwyższył Ulvestad. Norweg do asysty dopisał sobie bramkę, w ten sposób przypieczętował pewną wygraną Pogoni. Śląsk Korona. Wrocławianie w ostatnim czasie potrafili pokazać, na co ich stać, goście zaś dostali solidny zastrzyk energii po ograniu Puszczy i ucieczce spod kreski. Kielczanie znów przebojowo zaczęli mecz, tak jak przed tygodniem już w piątej minucie cieszyli się z gola, tym razem Dalmau z asystą, a strzelcem Hofmeister. Adrian Dalmau mimo wszystko pozostaje motorem napędowym w szeregach Korony. W 35 minucie dopisał się do listy strzelców 0-2. W Kielcach jeszcze spokojniej, udało się pójść za ciosem. Motor Lechia. Goście lubią dzielić punkty, gospodarzom przez znaczną część sezonu z trudem przychodziło strzelanie bramek. Te wizytówki złożyły się w jedną, niezbyt atrakcyjną, bezbramkowy remis w Lublinie. Puszcza Stal. Po raz kolejny oglądamy ważny mecz w dole stawki z udziałem drużyny z Niepołomic, którą swoją drogą dziś widzimy po raz ostatni na obiekcie Cracovii. Oni potrafili zdobywać tutaj cenne punkty, czasem po jednym, czasem wszystkie trzy i ten drugi scenariusz jest dziś ich oczywistym celem, którego realizację w 34 minucie rozpoczął Kosidis. Świetne zachowanie Abramowicza, który uniknął spalonego i zostawił piłkę. Bramka uznana, 1-0 dla Puszczy. W takich momentach goście zawsze liczyli na Ilię Szkurina. Po odejściu Białorusina w jego buty próbuje wejść Jean-David Bugel. W taki piękny sposób Francuz zaczyna strzelanie dla Stali w Ekstraklasie. W 63 minucie piłka znów powędrowała w jego stronę, ale ostatecznie dotarła do Piotra Wlazły i to on odwrócił losy spotkania. Coraz gorzej wygląda sytuacja Puszczy. Prowadziła, a została przyparta do muru. To jednak akcja z 83 minuty, obrona rozłożona na łopatki i wynik na 2-2 ustala Blagaić.
Mądrzyk chyba zaczarowany piętką Serafina, nawet się nie ruszył. Mecz nie zawiódł, ale podział punktów to wynik, który żadnej ze stron nie zadowala. Radomiak GKS. Beniaminek jak zwykle był spisywany na straty, zwłaszcza wobec formy Perottiego w ostatnich tygodniach. Brazylijczyk wkroczył do akcji w 29 minucie, tym razem nie strzelał, a wyłożył Wolskiemu jak na tacy i to on otworzył wynik meczu. Zieloni nie powiększyli skromnego prowadzenia i w końcu w pozornie niegroźnej sytuacji dali się zaskoczyć. Centra strącona przed bramkę, Zrelak uderzył z powietrza i umieścił piłkę tuż pod poprzeczką. Patrząc na poczynania GKS-u w tym sezonie, remis z nimi to jak porażka, a to jeszcze ostatni stały fragment w tym spotkaniu. Pablo Enrique znów strącił dośrodkowanie przed bramkę, Filip Szymczak z powietrza i wreszcie im się udało. GKS Katowice w 23. kolejce wygrywa pierwszy mecz w sezonie. Wykorzystali każdy błąd rywala i zadali cios w momencie, gdy nie było już szans na powrót. Filip Szymczak bohaterem Beniaminka i piłkarzem kolejki. To jeden z nielicznych radosnych momentów w Katowicach, zatem to wydarzenie na pewno zostanie doskonale zapamiętane. Lech Widzew, czas na ligowy szlagier. Łodzianie zdominowani przed tygodniem przez Jagiellonię odwiedzają stadion Kolejorza, który wciąż nie może wyjść z kryzysu, zatem mimo wszystko goście liczą na sprawienie niespodzianki. Po nieco ponad kwadransie piłkę bitą z własnej połowy strącił Tupta, w stronę bramki ruszył Kerk, Widzew jak nóż w masło wjechał w obronę i ostatecznie Lubomir Tupta skutecznie zakończył akcję. Zbyt łatwo sobie tu poradzili, a dzięki rozważnie zagranej reszcie meczu dowieźli wygraną. Przy Bułgarskiej coraz gorsze nastroje, podium znów się oddala. Legia Cracovia, dla wojskowych przetarciem przed meczem o mistrzostwo z Jagą, konfrontacja z pasami. Przez całą pierwszą połowę nie doczekaliśmy się bramek. Dopiero w 52 minucie flagowy duet Luquinhas-Gual rozpracował defensywę i Hiszpan pokonał Ravasa. Wojskowi z prowadzenia cieszyli się zaledwie 4 minuty. Bardzo szybko Otar Kakabadze przypomniał, że potrafi kopnąć. Potężny strzał Gruzina pofrunął do siatki przy bliższym słupku. Zaczynamy od nowa. Widowisko rozkręciło się na dobre. Oto minuta 65. Gual znów dostał zbyt dużo miejsca, uderzył zza szesnastki i ponownie to Legia prowadzi. Tym sposobem Hiszpan wreszcie przegania Mikaela Ishaka w klasyfikacji strzelców. Do tego wyczynu dołożył jeszcze jeden. W 87 minucie po podaniu Morishity zszedł do środka i technicznym strzałem skompletował swojego pierwszego hat-tricka w sezonie. Przy Łazienkowskiej kapitalny mecz, którego wynik jeszcze zdążył ulec zmianie. Pankow zaspał, do piłki wystartował Majgard i jeszcze zdążył pokonać Kowacevicia. Tym razem z nieco większym trudem, ale tak czy inaczej Legia wygrywa. Jagiellonia Zagłębie. Dla mistrza zaś ostatnim sprawdzianem wizyta Miedziowych. By do meczu na szczycie podeszli z taką samą ilością punktów co Legia, zadbał oczywiście Pululu. Tak jak niedawno w Łodzi ustrzelił dublet Już w pierwszej połowie. Już trudno znaleźć słowa na to, co Angolczyk wyprawia w tym sezonie. Po drugiej stronie z meczu na mecz gole gwarantuje Dawid Kurminowski. W Białymstoku również udało mu się trafić, ale na tyle późno, że wygrana już się mistrzom nie wymknęła. Kolejorz w kryzysie, trwa również niemoc Górnika. Zakończyła się natomiast czarna seria GKS-u Katowice w nieprawdopodobnych okolicznościach. Wiatr w żagle złapała Korona, Kielczanie uciekają od strefy spadkowej. Teraz ostatnią bezpieczną drużyną jest Zagłębie Lubin. Raz jeszcze powiedzmy, na pierwsze zwycięstwo nikt już nie czeka. Już teraz Jagiellonia i Legia są matematycznie pewne utrzymania. Na szczycie tabeli idą łeb w łeb, a w następnej kolejce czeka nas ich bezpośredni pojedynek. Tymczasem Lech zaczął obawiać się o swoje miejsce. Strata do podium stała się większa niż przewaga nad piątym Rakowem. Gual po swoim pierwszym hat-tricku w sezonie wskoczył na drugi stopień podium w klasyfikacji strzelców. Szlagier w najbliższej kolejce będzie również stał pod znakiem pojedynku najlepszych snajperów ligi. Tym razem udało się trafić komuś spoza podium, mianowicie Koulourisowi. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.